No cześć. Siemaneczko. Co? Jak widzisz po miniaturce, dzisiaj mamy kolejną dawkę gierek, tym razem które się już skończyły. Przyszła już na nie pora. Ludziom się po prostu znudziło granie w te gierki. Dzisiaj wam je przedstawię i opiszę, co można by było, jak można by było zapobiec i czy w ogóle dało się temu zapobiec, więc zapraszam do oglądania. No to tak, moim numerem pierwszym będzie oczywiście nasz stary, nielubiany Stumble Guys. Ja go w ogóle nie lubiłem, w ogóle w niego nie grałem. Mi się ta gra strasznie nie podobała, ponieważ miała taki dziwny swój klimat, była taka trochę tandetna. Co prawda dużo ludzi ją nagrywało, ale to bardziej tacy minecraftowi youtuberzy. Typu, nie chcę tutaj wymieniać po nazwie, ale myślę, że każdy wie, o kogo chodzi i o co chodzi. Myślę, że twórcy nie zawinili tutaj jako twórcy, że im się po prostu nudziło, bo ta gra miała dużo update'ów, miała dużo potężnych współprac, no ale niestety ludzie po prostu zaczęli nie lubić tej gry. Jakoś mi teraz nie widzę, żeby tak na YouTubie, może jeszcze są ludzie. I to może trochę jak mój numer 2, czyli Among Us. Boże święty, ta gra była dosłownie memem. Była poniekąd poważnie, ludzie ją nagrywali. Wiem, że dużo polskich streamerów ją nagrywało, ja też ją bardzo lubiłem, ale no niestety jej czas nadszedł, jak każdej innej gry. Jak wiecie, każda inna gra w przeciągu po prostu się skończy. Prędzej czy później nadejdzie na nią czas, no taki jest los każdej gry. Oj. Teraz na celownik bierzemy Fall Guys. No cóż, ta gra też była jakaś taka dobra, ale już każdy o niej zapomniał. No, kiedy ostatnio słyszeliście o Fall Guys? Przyznajcie się w komentarzach. Kiedy ostatnio słyszeliście o Fall Guys? No, przyznajcie się. Ech. Co by na tą grę powiedzieć? Czy nie, że ja bym coś tam ciągnął, czy coś. Ale wiecie, ta gra miała swój pik popularności, który był z 2020 oraz kiedy przeszła na model free to play.
Ale tak jak Stumble Guys, a dokładnie Stumble Guys skopiowało od niej pomysł na porażkę. No i niestety tak to się zakończyło. No, co by tu więcej powiedzieć o tej grze. Nie na tą grę, ale okej. Może teraz nikt o niej nie słyszy. Nie pamiętam o niej ani trochę. Piszcie sobie teraz w YouTube'a i zobaczycie, że no nie wiem, tak średnio ludzie na niej nagrywają. Tylko tacy zagorzali fani, którzy serio, o Boże, kochali tą grę lub wydali na nią na 15 tysięcy złotych. Jak ich mama zobaczy, że nie grają w nią, to chyba ich zaczaśnie. Okej. Zostawcie lajka, zostawcie suba i docencie to, że poświęciłem się i o 22 nagrywam dla was odcinek. Dziękuję. Pewno zostawiliście. Wierzę w was.